Niestety zeszły sezon trochę mnie jakby zbił po głowie i faktycznie straciłam trochę taką pewność siebie. Na pewno jest dużo łatwiej stracić pewność siebie, niż ją z powrotem odbudować i zyskać. Było bardzo duże napięcie, napięcie też w grupie, które na pewno nie pozwalało mi być sobą i nie pozwalało mi jeździć tak, jak ja lubię, czyli ryzykować i jeździć jakby na pełnym ogniu, <laughs> to powiedzieć. Ale były też inne rzeczy, które nie do końca działały, ale wydaje mi się, że w tym roku je naprawiliśmy, wróciliśmy do niektórych rzeczy, można powiedzieć też ustawień, też trochę sprzętowych sprzed 2 lat, które naprawdę dobrze działały i teraz mam nadzieję, że po prostu z każdym startem, z każdym treningiem podobnym do startu, z każdym dniem, który jest bardziej intensywny i bardziej zbliżony do startu, po prostu będę czuła się coraz bardziej komfortowo. Przepracowaliśmy bardzo mocno cały okres przygotowawczy, kondycyjnie, jak i na nartach. Jestem bardzo zadowolona ze zgrupowań na nartach, z długiego zgrupowania w Ushuaii. Myślę, że mieliśmy wszystkie możliwe warunki, <laughs> które mogą być w Ushuaii, więc to też jest w pewnym sensie dobre przygotowanie. Sama w sobie ta trasa nie ma jakichś bardzo dużych trudności technicznych, ale jest ciężka przez to, że jesteś wysoko, bo jesteś na 3000 metrów. Strome jest dosyć długie, chyba najdłuższe z każdego Pucharu Świata. Nie wiem, czy jest inna trasa, która ma tak długie strome. A po stromym jeszcze jest kawał płaskiego, które z tego stromego po prostu musisz zebrać mega dużo prędkości na płaskie. Na pewno jest to trudne, bo trochę siły zaczyna gdzieś tam pewnie brakować, a ryzykować musisz. I bardzo często się zdarza tak, że właśnie w tej kompresji, jakby w tym zejściu ze stromego do płaskiego, bardzo dużo dziewczyn popełnia błędy lub wypada, lub jest trochę zbyt asekuracyjna i wtedy na ostatnim odcinku przegrywasz tyle, że nawet sobie nie zdajesz sprawy. <laughs> Więc przez to ta trasa jest trudna, bo do samego końca naprawdę musisz jakby ryzykować i starać się tym nartom dać jechać. Nawet jak ta trasa właśnie zaczyna się wypłaszczać, to tam musisz zebrać tą prędkość na bardzo długie płaskie przed metą.